Cześć! Witam w stajni Złotej Podkowie w odcinku 101. To nie jest jeszcze końcowy odcinek, zrobiliśmy specjalnie dla Was oczywiście. Nie chciało nam się tak długo czekać. Oczywiście i tak 12 czerwca już będą konie, więc spodziewaliśmy się tego 13 lipca, ale będą oczywiście wcześniej. No więc bardzo się cieszę, że mogliśmy znowu Wam zrobić przyjemność i nagrać ten odcinek. Może przejdźmy do odcinka. Hej Julka, no co? Może przejdziemy się do stajni? No, słyszałam, że przenieśli ją w nowe miejsce. No to chodź, może zobaczymy. Okej, to chodź. Au. Jejku, ale ładna. No, w sumie piękna. Wow, dali ją w ogóle w nowe miejsce. No, bo może ja się w ogóle przejadę dzisiaj na... Słuchaj, chyba dzisiaj przenieśli konie. No. A co, zapomniałaś, jak pani Asia ci to mówiła? No, w sumie to mogę sobie wziąć moją klacz w sumie. No to weź. Ała. No dobra. O, stajnia nie jest zamknięta, ale dobra. O, Julka, uważaj. Dobra, uważam. Słuchaj. Zaraz, czemu ten boks jest pusty? Daj nam jeść. Cześć, koniki. Hej, Rosalia. Już cię biorę. Osiodłam cię zaraz. Aha, w ogóle wy macie tutaj pusto. To ja już wam dam jedzenie. Dobrze, koniki, jedzcie sobie. Ja zaraz osiodłam, no to Rosalię, no i tam. Mi tam się nie chce jeść. Ach. Ach, nareszcie można być na polku. Cześć, Bryza.
No co się tak dziewczyny gapicie? Jeju, jakiego masz wielkiego konia. No przecież to jest Gerda, nasz nowy koń. Gerda, chodź. Mam nadzieję, że ci to będzie dobrze. Nie patrzcie na tabliczki z imionami, bo konie są tak losowo powkładane. To pa dziewczyny. No to pani Renato. Aha, Julka, ona jest twoja. Serio? No. <gasps> Dziękuję. Ach, idę ją. Pojeżdżę sobie na okręt, a ty? Ja chyba też. Gerda. Chodź, wezmę cię. Ała, boks. No dobrze, no chodź. Okej. Idź. Ała. Ała. No dobrze, jedziemy. Ja też się już muszę pomału zbierać. Ała. No Rozalia, chodź, chodź, chodź. Już szybko czas ucieka. Ała. No dobrze. O, Julka jak zwykle źle zamknęła ten boks. Kurczę. Się zepsuł chyba. Dobra, niech będzie. Ała. Chodź, jedziemy. Ała. A Rozalia, jak nadal mi będziesz zrzucać, to ja nigdzie nie jadę. O, aha, czyli chcesz wracać. Dobra, to ja nie jadę nigdzie. Rozalia, nie chcesz, to nie, ja cię nie zmuszam. Ach. Zamknę stajnię. Na razie tak, zwyczajnie. Albo otworzę i będę jej pilnować. No chodź, przyzwyczaj się. Au, au. Hej, Gerda, no. Proszę, jedziemy. Pięknie. Ale dobra, teraz jedź tak, jak cię pokieruję.
Pięknie. Pięknie. Tak, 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 tak. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego. Pa! Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie.